Rusza posiedzenie aresztowe Ziobry. Były minister spełnił zapowiedź. Rozpoczyna się posiedzenie, podczas którego sąd rozpatrzy wniosek o aresztowanie Zbigniewa Ziobry. Domaga się tego prokuratura, która podejrzewa polityka PiS o 26 przestępstw, w tym kierowanie zorganizowaną grupą przestępczą. Były minister sprawiedliwości zgodnie z zapowiedzią nie stawił się w sądzie. Na poniedziałek, 22 grudnia, na godzinę 10 zaplanowano posiedzenie Sądu Rejonowego dla Warszawy Mokotowa poświęcone rozpatrzeniu wniosku Prokuratury Krajowej w sprawie tymczasowego aresztowania Zbigniewa Ziobry. Obrońcy posła i przedstawiciele prokuratury weszli do budynku kilka minut przed rozpoczęciem posiedzenia. Zbigniew Ziobro zostanie aresztowany? Prokuratura uzasadnia. Prokuratura uzasadnia konieczność aresztowania posła PiS m.in. obawą utrudniania śledztwa dotyczącego Funduszu Sprawiedliwości. Wskazuje też na realne ryzyko niestawiennictwa, ucieczki, ukrywania się i matactwa procesowego. Ziobro nie stawił się w sądzie. Przypomnijmy, że ostatnie tygodnie spędził poza granicami Polski. Najpierw udał się do Budapesztu, a następnie do Brukseli. W niedawnej rozmowie z Super Expressem nie wykluczył, że to w stolicy Belgii spędzi najbliższe święta. Polityk PiS stawia warunki. Prokuratura zapowiada kolejne kroki. Były minister sprawiedliwości przekonuje, że natychmiast wróci do Polski, jeśli obecna władza spełni jego warunki. To m.in. powrót do losowania sędziów w pierwotnej formie i przywrócenie powołanych za jego czasów prezesów sądów oraz prokuratora krajowego. Prowadzący śledztwo w sprawie Funduszu Sprawiedliwości prok. Piotr Woźniak przekazał, że jeśli sąd uwzględni wniosek o areszt, za Ziobrą wydany zostanie list gończy. Na tej podstawie uruchomione mają zostać dalsze poszukiwania na terytorium Polski. Jeśli te nie przyniosą skutków, prokuratura nie wyklucza starań o europejski nakaz aresztowania.